Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej poświęconej pociągom relacji Białystok-Warszawa oraz również całej komunikacji wewnętrznej województwa podlaskiego. Jak doskonale wiemy, nasze województwo, uważamy, zostało bardzo źle potraktowane w kontekście połączeń linii Białystok-Warszawa. Uważamy, że oferta, którą przedstawia obecnie PKP Intercity, jest zdecydowanie niewystarczająca i krzywdząca dla mieszkańców województwa podlaskiego. Mieliśmy zapowiadane na początku nawet 11 pociągów, tak? Potem 9, dzisiaj słyszymy o 6. Uważamy, że jest to zdecydowanie za mało, tak? Ja jako poseł Rzeczypospolitej Polskiej dzisiaj właśnie jadę do Warszawy, będę składał, i już złożyłem, bo to teraz się robi internetowo, interpelację do Ministerstwa Rozwoju oraz do Ministerstwa Budownictwa, tak, i Infrastruktury, żeby właśnie zwiększyć ilość, tak, zwiększyć ilość tych połączeń między Białystokiem a Warszawą. Uważam, że tłumaczenie, iż będzie wymieniany tabor na nowszy, jest trochę mało uzasadnione z tego względu, że doskonale zdajemy sobie sprawę, że przez tyle lat ludzie jeździli normalnymi pociągami ze starszym taborem, właśnie też widzimy teraz na peronie. Uważam, że to nie jest aż tak ważne. I tak prędkość tego połączenia będzie podobna, bo doskonale wiemy, że czas połączenia będzie wynosił te 2,5 godziny po tym remoncie, czyli tyle co w latach 90., więc będę działał bardzo mocno jako poseł Rzeczypospolitej, aby właśnie w tych ministerstwach doprowadzono do tej decyzji, żeby ilość tych pociągów była zwiększona, mam nadzieję jeszcze w grudniu. I też będę apelował między innymi do innych posłów, niezależnie od ugrupowania, bo tutaj, jak wiemy, no, tory nie mają poglądów, tak, aby po prostu zwiększyć ilość tych pociągów. Mam nadzieję, że wszyscy razem doprowadzimy do tego, że mieszkańcy Białegostoku będą mogli spokojnie dojeżdżać do Warszawy.
Też tak się spytam, takie naprawdę realne szanse na to, żeby tych połączeń nie było 5 w weekendy, a 6 w dni powszednie, no jakie są? No bo gdzieś tam jesteśmy traktowani po macoszemu, jeżeli chodzi o te połączenia Białystok-Warszawa.
Tak, zwłaszcza w kontekście Lublina chociażby, który ma tych połączeń więcej. Realne szanse, no zobaczymy na odpowiedź na interpelację, jakie złożę, tak? Ministerstwa będą zobowiązane, żeby mi odpowiedzieć na to, ale też prywatnie zapytam posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy rządzą obecnie krajem, tak? Mamy tutaj wielu posłów z województwa podlaskiego, chociażby w randze ministerstw także. Także uważam, że do nich to pytanie też będzie skierowane z mojej strony. No i ten taki lobbying, aby to przepchnąć. Jeżeli będziemy solidarnie działać w tych kwestiach, wszyscy posłowie, to myślę, że szanse są, ale to też zależy od naszej aktywności tam na miejscu w Warszawie już.
Będziesz się starał, żeby do 9?
Tak, przynajmniej, tak, oczywiście.
9
No uważam, że jest to minimum, tak? No doskonale pamiętamy, jak wcześniej jeździły pociągi regularnie, ile osób korzystało, tak? Z tych pociągów było naprawdę dużo tłoczno, przecież sam nieraz jeździłem, człowiek musiał nieraz stać nawet na korytarzu, także uważam, że tych połączeń powinno być więcej. No jest to podstawa, nie mamy lotniska do Warszawy, tak? Przecież nie możemy dolecieć do samolotu inne miasta. Także jeszcze obniżanie ilości połączeń kolejowych uważam, że jest to skandaliczne po prostu.
Czy ruch Kukiz'15 i Ruch Narodowy będzie się opowiadał za budową dwupasmowych, trzechpasmowych dróg do Warszawy, żeby właśnie obniżyć czas dotarcia na przykład na lotnisko do Warszawy, który by zajął wtedy półtorej godziny?
Tak, oczywiście, nie tylko do Warszawy. Uważam, że dwupasmowe drogi powinny być już budowane też na innych odcinkach, tak? Bo doskonale wiemy, jaka jest ilość samochodów, jakie jest natężenie ruchu z roku na rok to rośnie. Samochodów jest coraz więcej, także jest to nasz obowiązek, myślę. I powinniśmy dążyć do tego, by te drogi były szerokie, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze moment postoimy?
Jakoś to.
To jeszcze tak, jeszcze w ogrywce. Dobra, wypnijcie, Krzysiek. Czy tak się spytam, pierwsze wrażenia po pierwszych tygodniach w Sejmie?
Znaczy,
Jako poseł debiutant.
bardzo pozytywne, tak? Jest bardzo dużo pracy. Sejm pracuje bardzo intensywnie, to trzeba podkreślić. Gdzie tydzień są posiedzenia. Jedyne, co jakoś tam irytuje trochę posłów, w tym mnie, jest to, że nie znamy kalendarza prac Sejmu na cały rok z góry, tak? To jest troszeczkę irytujące pod tym kątem, że często nie mogę być w okręgu, nie mogę umawiać się tutaj na spotkania z ludźmi, z samorządowcami, bo nie znam kalendarza prac po prostu, tak? Się okazuje, że nagle muszę jechać do Warszawy, więc tutaj jest jedyny problem. Natomiast ogólnie cieszę się, że jest takie tempo pracy, no nie jesteśmy na wakacjach, tak? Więc też marudzenie tam jakiegoś posła, że do 23 trzeba siedzieć, jest trochę niepoważne, no bo to jest praca też dobrze płatna, więc nikt nie robi łaski, że pracuje do 23. Młodzi ludzie też nieraz pracując w innych firmach siedzą do nocy, tak? Robiąc swoją pracę, zarabiając 10 razy mniej. Dziękuję bardzo.
Bardzo.